Dobra. Gdzie jest ten mały diabeł? Czas się zająć małym diabłem. O ty kurwa mały diable ty. Gdzieś tak mi patrzysz? Gdzieś tak mi patrzysz? O Boże, moje lagi. Czemu mam takie lagi? Chwilę, zrobię cięcie. Dobra. Tam po cięciu. O, trochę sobie przytanguję. Chyba za bardzo podkręciłem sensitivity. Dobra. Wlazłem i wlazłem po prostu do gry i teraz powinno być spoko. Podziękuję ucieczkę. Nie będzie spoko. On się zestrał i mam lagi. Ja to naprawię. Dobra. Chyba jednak tego nie naprawię, trudno. Mówi się trudno. Siadaj sobie. On mi spadł na podłogę, ale to nic. Ty sobie myślisz, że to jest zabawa? Łysy. Te łysy. Aha, lagi. Łysy. Słuchaj mnie, łysy. Do łóżka. Paciorek i Lulu. Ja ci tu gaszę światło. To zróbmy tak. Ja ci tu gaszę światło i zamykam drzwi, nara. Kurwa, i czemu nie śpisz? Ja widzę, że ty nie śpisz. Ja kurwa widzę, że ty nie śpisz. Demonie mały. No, się dziwić kurwa, czemu tu nikt nie mieszka. Dobra. Watch TV in the sofa. Dobra. Ale najpierw weźmiemy sobie duszę kolejną. O nie. Kłopoty. Ty, ale naprawiłem te lagi, więc jest git. Dzięki, że mi otwierasz drzwi. Fajnie, że cię tutaj nie ma. Posłuchaj mnie, gówniarzu. Śpisz na dworze. Nara. I ty się dziwisz, że nie masz przyjaciół? Tyż mato jedna. Bo nie, bo ktoś nam tu wejdzie do chaty. Zamknąć drzwi. Chodź. Kurde. Kurde. Czemu jesteś smutny? Do łóżka. Amen. Won. Spać. Spać, powiedziałem.
Przestaniesz? Czemu siedzisz, a nie leżysz? Czemu jesteś taki zły? A wiesz, że złość piękności szkodzi? To by już zaszkodziło i to za bardzo. Do widzenia. <laughs> Lubię disować małe dzieci. Co? <laughs> Nie, ty. Nieważne. Nieważne. Dobra. Noc druga. I zakończymy na nocy drugiej. Dobra, co mam teraz robić? Mamy klucz. Mamy klucz. Locket. Długo nie mogę. Ale tutaj to już mogę. Nie wiem, nie umiem angielskiego. Chodź, łysy. Jesteś głodny, tak? Usiądź se tutaj. Ahahaha. Bardzo zabawne. Jesteś naprawdę zabawnym dzieckiem. O, widzisz? Twoją opiekunką. Twoim opiekunem. Za czasu, gdy nie ma twoich starych. Siedź. Teraz jak mi gdzieś spierdo. Okej, okej. Tak się bawimy, tak? Tak, dobra. Proszę mi oddać tą pieluchę. Dziękuję. Tutaj może gdzieś tu będzie kolejna dusza, ale nie wiem. Bo potrzebuję jeszcze jednej. Posłuchaj mnie, mała kulko. To. Nie wiem. Jeszcze jednej duszy potrzebuję. Posłuchaj mnie, dziadu. Idziemy spać. To twój tata tu był na tym obrazie? Okej. Idziesz spać. Czy ci się to podoba, czy nie? <laughs> Idziesz spać. Nara. Kurde. Czy ci się to podoba, czy nie? Sleep. A ja idę tutaj. Oczywiście, że nie mogę przeskoczyć, bo po co?
Szybko, kurde. Prędkość światła. Dobra, i zrobimy sobie jeszcze trzecią noc. Tak, żeby dobić do 10 minut, to zrobimy jeszcze sobie trzecią noc. Oczywiście, że nie mogę pierw co sobie usiąść, bo ten mały szczyl. Słuchaj mnie, mały szczylu. Słuchaj mnie, mały szczylu. Oczywiście, że najpierw muszę oświecić światło. A muszę zgasić światło. Siedź tam. Okej, spoko. Nakarmię cię. Jak jesteś głodny, to ja cię nakarmię. Okej. Nie wiedziałem, że lodówka jest teraz taka. Taka. Okej. Posłuchaj mnie. Jak ty to zrobiłeś? Masz. Mhm. Dobra. Znowu ci się chce srać. Dobra. Nie ma problemu. O kurwa. Dobra, teraz to żem się wystraszył. Open. Szatanie mały, kurwa. Chodź tu. Teraz to żem się wystraszył. Teraz to żeś mnie wystraszył. Co ty robisz? No i teraz idziesz spać smutny. Nie dość, że zły, to jeszcze smutny. Czemu tu jest wszędzie zgaszone światło? Teraz zgaszone światło. Boże, ja tu nic nie widzę. Okej, czyli idziesz sam do łóżka, tak? To nara. Mhm. Ej, kolego. Good night, dobranoc. I to tyle? O! Odblokowałem ucieczkę. Ale ucieczkę to bym robił dopiero... Ucieczkę bym robił w następnym odcinku, więc ja się z wami żegnam. Ja byłem GMMCRT. Cześć!